Uff, chyba w końcu się zaczyna. Jakoś przez to przejdę. Przykro mi, kochanie. Nie mogę sobie pozwolić, żeby zabrać cię ze sobą. O, ale słodziak. Chyba od teraz ja będę się tobą opiekować. No, Cindy, witaj w nowym domku. Nie martwcie się, dzieci, mama już tu jest. Chyba trzeba cię przebrać. Proszę bardzo. A teraz śpij spokojnie. Chcesz się pobawić? O, jesteś taka słodka. Ale teraz naprawdę powinnaś iść spać. O, o, robisz się głodny, co? Nie martw się, mama się tym zajmie. Chce ci się spać? W takim razie dobranoc. Dobrze, Cindy, tobą też się zajmiemy. Uch, coś tu nie gra. Trzeba zmienić ci pieluchę natychmiast. Już lepiej. Już dobrze, nie ma co płakać. Co powiecie na bajkę na dobranoc? Dawno, dawno temu w odległej krainie żyła sobie piękna księżniczka. Jesteście najlepszymi dziećmi na świecie. Dzień dobry wszystkim! Idziemy dziś na mały spacer. To będzie wspaniała przygoda. Witaj! Mamy wspaniałą pogodę, prawda? Uj, co to za potwory? Twoje dzieci są takie brzydkie. Co ty powiedziałaś? Trzymajcie się z dala od moich dzieci. Nie zwracajcie na nie uwagi, dzieci. Jesteście najładniejszymi chłopcami i dziewczynkami. A teraz czas na kolację. Smakuje wyśmienicie, prawda? <laughs> To następny. Naprawdę zgłodniałaś, co, Cindy? Owsianka jest dobra na wszystko. A teraz twoja kolej. Cóż, dzisiaj był wspaniały dzień. Śpijcie spokojnie, dzieci. Haha, łap! A masz! Nie masz ze mną szans. Proszę, przestańcie tak hałasować. Mamo! Jesteśmy głodni! W takim razie chodźmy do kawiarni. Poproszę posiłek dla czterech. Smacznego wszystkim! Spróbujmy tego. Haha, ale pyszne! O, zjedliście wszystko?
Oh no.
Co? Co się stało z jedzeniem? Przepraszam, mamo, byłem bardzo głodny. W porządku, zróbmy tak. Teraz każdy ma swoje miejsce. No to do dzieła.
Dzięki, mamo, było pyszne. Co by tu dzisiaj zrobić? O, daj sobie pomóc, mamusiu. Ugotujemy razem pyszny obiad, kochanie. To naprawdę łatwe. A co porabiają dziś wasi bracia? Spójrzcie tylko na ten bałagan. Mamo, nie trój. Posprzątajcie tutaj natychmiast. Uch, to takie niesprawiedliwe. O, świetnie się spisaliście, chłopaki. A teraz szybko do spania. Słodkich snów. Mamo, co dzisiaj na śniadanie? Hmm, zobaczmy. Nic tu nie ma. Ale nadal mamy trochę chleba. Najedliście się? Nadal jesteśmy głodni, mamusiu. Chyba czas zrobić zakupy. Będę potrzebować tego, tego i tego. Przykro mi, ale nie może pani sobie na to pozwolić. Brak gotówki, brak zakupów. Yy, dzieci, mamy problem. Chyba będę musiała znaleźć wam innych rodziców. Halo, tu są dzieci potrzebujące pomocy. Chcesz iść z nami, kochanie? Zaopiekujemy się tobą, nie martw się. Bu! O, jestem pewna, że będziemy się świetnie dogadywać, kolego. Jeśli chodzi o ciebie, Cindy, zostaniesz ze mną. Chcesz zobaczyć swój nowy pokój? Wow, to miejsce jest idealne.
Wow.
Podoba mi się. Nieźle.
Wow.
W porządku, gdzie ja mam spać? O tak, już mi się tu podoba. O, ale fajnie. Myślę, że naprawdę przydałby ci się odpoczynek, kochana. Cindy, czas do szkoły. Miłego dnia, skarbie. Tak się cieszę, że was widzę. Chodźcie, nie możemy się spóźnić na lekcję. Dobra, dzieciaki, dziś zaczynamy nowy temat. Otwórzcie zeszyty i... Tu jesteś, ofiaro. Możesz się pożegnać ze swoimi głupimi książkami. Dlaczego jesteście dla mnie takie podłe? Nie ważcie się znęcać nad moją siostrą. Wszystko okej, Cindy? Nie będą cię więcej niepokoić. A teraz kto chce coś przekąsić? Sprawdźmy dzisiejsze menu.
O tak, to jest pyszne. Ech, też bym coś zjadła. Nie smuć się, siostrzyczko. Coś wymyślimy. Masz, zajadaj. Dzięki. Naprawdę mi pomogliście. Cześć, mamo. Wróciłem. Cześć. Masz ochotę na lody, kochanie? Hmm, który smak by tu wybrać? Tak, poproszę pistacjowe. Oj, nie zapomnijmy też o tym. Mniam, lody to idealny obiad. Mamo, wróciłem. To może pójdziemy na zakupy, kochanie? O, zawsze chciałem mieć deskorolkę. W takim razie kupimy ci ją. A teraz czas na trochę ćwiczeń. Hej, mamo, zobacz, co potrafię. Jestem w tym świetny. Co dzisiaj będziemy robić, mamusiu? Może kupimy ci jakąś nową zabawkę? Hehe, spójrz na mnie, jestem superbohaterką. Kochanie, jesteś takim wspaniałym dzieckiem. Mamo, robię się bardzo głodna. W takim razie mam coś dla ciebie, Cindy. To jest pyszne, ale za mało. Dobrze, skarbie, zaraz wrócę. Witaj, mogłabyś dać mi pracę? Może mogłabyś tu posprzątać? Jasne, po prostu zostaw to mnie. Oto twoja zasłużona zapłata. Juhu, udało mi się! Poproszę waszą najsmaczniejszą pizzę. O, Cindy, spójrz, co dla ciebie mam. Wow, jesteś najlepsza, mamusiu. No i jak wam idzie? Świetnie! Spójrz tylko na te wszystkie prezenty, które dostaliśmy. Macie szczęście. Witam panią. Naprawdę przydałaby mi się praca na pół etatu. Jestem pewna, że świetnie sobie poradzisz, młoda damo. <laughs> Hehe, no to do roboty. Podejdź i zjedz pyszne lody. Ha, patrzcie na tę nieudacznicę. Staram się tylko wykonywać swoją pracę. Nie przechodźcie obok, kupcie dziś lody. Wow, jesteś niesamowita, Cindy. Świetna robota. Oto twoja nagroda. Teraz ja też mogę zjeść lody. Haha, jest coraz lepiej. W porządku, czas na zakupy. O, ta sukienka jest piękna. I ta torebka też. Wezmę to. A pieniądze to nie problem. Teraz czas zadbać o wygląd. Naprawdę przydałaby mi się metamorfoza. Świetnie dziś wyglądasz, siostrzyczko. To idealny czas, by popracować nad moim makijażem. Wow, to jak magia! Mamo, wróciłam! O, skarbie, ledwo cię poznałam. Wyglądasz oszałamiająco.
Dzień dobry wszystkim. To co, kochani? Jesteście ze mną? Ach, znowu pomni. Wiesz co? Dość. Wynoszę się stąd. Hej, nie odchodź! Wybacz, stara, ale zgadzam się z nią. Mam nadzieję, że już nigdy się nie spotkamy. Ale ja myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Jestem teraz sama. Dobra, koniec. Jesteś zwolniony. Hmm, może mógłbym dostać tutaj pracę? Więc chcesz być naszym nowym pianistą? No to pokaż nam, co potrafisz.
Uh-huh.
O, jesteś naprawdę dobry.
Wow.
Gratulacje, jesteś zatrudniony.
Yay.
Zasnęłaś w pracy? Za co ja ci w ogóle płacę? Jesteś zwolniona. Och, teraz muszę znaleźć nową pokojówkę. Hihi, już mi się tu podoba. Co? Co to za hałas? Dzień dobry, proszę pani. Mogłaby pani dać mi pracę? A, masz szczęście. Naprawdę przydałaby mi się nowa gosposia. Możesz od razu zabrać się do pracy. Dzięki. Zrobię co w mojej mocy. Jak ja teraz znajdę jedzenie? O, już wiem.
Yay.
Będę łowić ryby. To nie może być takie trudne, prawda? Ech, nie wyszło. To może zacznę występować. Hej, daj dolara dziewczynie w potrzebie. Wow, masz wielki talent, kochanie. To było niesamowite. Nieźle. Będę dziś jadła jak w rodzinie królewskiej. Klaun na zakupach? <laughs> Ha, ha. Rany, umieram dziś z głodu. Czas nauczyć się, jak się dzielić, koleżanko. Poproszę to.
Yay.
To będzie pięć dolarów, młoda damo. Zaraz, gdzie jest moja gotówka? Przykro mi, nie ma kasy, nie ma usług. Muszę cię poprosić, żebyś wyszła, panienko. Dlaczego to mi się ciągle przytrafia? W porządku, to wszystko na dzisiaj. Do jutra, Jax. <laughs> Naprawdę kocham swoją pracę. Halo, poproszę coś na wynos. I to szybko. O tak, proszę bardzo. Ale smaczne. Pizzy nigdy za wiele. Cóż, czas na drzemkę. W końcu nie można grać zmęczonym.
Och, to jest po prostu niewiarygodne. Ups, yy, to nie jest to, na co wygląda? Wynocha stąd, Jax! Nie jesteś tu już mile widziany. Hihi, nie mogę uwierzyć, że dostałam taką fajną pracę. Co my tu mamy? Mmm, jaki miły zapach. O tak, dobrze wyglądasz, Ragata. Wow, nieźle. Szybko, przymierzmy je.
No.
<laughs> No i jak wyglądam? O, jestem teraz jak prawdziwa supermodelka. Co ty sobie wyobrażasz? To moje rzeczy, wiesz? Dobra, jesteś zwolniona. Nie chcę cię tu więcej widzieć. Zobaczcie, co potrafię. A teraz chodźcie, pomóżcie biednemu wykonawcy w potrzebie. Wow, ale talent. Kochanie, musisz wystąpić na scenie. <laughs> Z przyjemnością. No to za mną. No dalej, pokaż im, na co cię stać. Jesteś najlepsza, Pomni. A, to imię brzmi znajomo. Hej, Bestie, to ty! Dobra robota. Widzę w tobie prawdziwy talent. Szybko, chodź na scenę. Zaczynamy ten show. Spisaliście się niesamowicie. Gratulacje! Hihi, wygląda na to, że w końcu się udało. Nic nie jest niemożliwe, gdy przyjaciele pracują razem. A teraz czas na coś nowego i ekscytującego. Przygotujcie się na zdumienie. Toca, boca, boom! Haha, to takie proste. Ale super! Jesteś niesamowita, Pomni! Świetnie się dziś spisałaś, Pomni. Naprawdę tęskniłem za wspólnym spędzaniem czasu. Ech, mam najnudniejszą pracę na świecie. Chyba jestem skazana na wieczną samotność. Nie mogę uwierzyć, jakie mają szczęście. Też chciałabym być szczęśliwa. Kochanie, mam dla ciebie propozycję. Powinnyśmy zrobić sobie małe wakacje.
Ta praca potrafi być wyczerpująca, prawda? Zobaczmy, kto pierwszy dotrze do basenu. Hihi, tylko spróbuj mnie złapać. O, Jax, tak bardzo cię kocham. A ja ciebie. W domu najlepiej. Zobaczmy, co dziś będzie na obiad. Chyba nic. Co? Jest już tak późno? Nie mogę sobie pozwolić na spóźnienie. No cóż, wracajmy do pracy. Znowu.
Yay.
Ragata, to niedopuszczalne. Jesteś oficjalnie zwolniona. Ale co ja teraz zrobię? Ech, spójrzcie tylko na ten bałagan. A, jesteś dokładnie tym, kogo szukam, kochanie. No, dalej bierz się do pracy. Zawsze chętnie pomogę, proszę pani. Możesz zostawić to mnie. Proszę bardzo, wszystko gotowe. A teraz podziwiajcie naszą niesamowitą magię. Toca, boca, bam, baram! Brawa dla naszych niesamowitych wykonawców. To zapierające dech w piersi. Dobra, mam dla was propozycję. Co powiecie na kontrakt reklamowy? Po prostu podpiszcie tutaj i będziecie ustawieni na całe życie. Mieliśmy szczęście, prawda? Tak, ale przed nami jeszcze ważna sesja. W porządku, tam są nasze miejsca. Zapnijmy pasy i lecimy. Ale gracja, jaki styl! Praca z wami to była przyjemność. O, Jax, jesteśmy bogaci! Haha, sławni i bogaci. Pomnij, Jax, dacie nam autografy? Z przyjemnością. Wrócę za parę minut, kochanie. Och, ale mam dziś dużo pracy. Nie mogę uwierzyć, jak niechlujni są ci celebryci. Ja y, niczego tu nie dotykałam, przysięgam. Witaj, jestem Jax. Co ktoś tak uroczy robi w takim miejscu? To idealna noc na romantyczne sprawy, prawda? No to do zobaczenia, kochanie. <laughs> O, Jax, tak bardzo cię kocham. Kochanie, jestem! Dzień dobry, moja słodka. Myślę, że najwyższy czas wracać. To była ekscytująca podróż.
Ale nie ma to jak w domu, prawda? Halo, jest tam kto? Jax, jestem w ciąży. E, ja... Naprawdę? Kochanie, kim jest ta dziewczyna? Ale Jax powiedział mi, że mnie kocha. Jak mogłeś nam to zrobić? To koniec, Jax. Zrywam z tobą. Nigdy więcej tu nie wracaj. Daj spokój, Pomni. Czy to nie jest lekka przesada? Mieszkasz tutaj? Ale nora. Fiu, nie czuję się za dobrze. Już się zaczyna? Wygląda na to, że oficjalnie jesteśmy teraz rodzicami, kochanie. Heh, zawsze chciałem być tatą. Jesteś głodny, kolego? Rodzicielstwo jest całkiem łatwe, co? Pieniądze nic nie znaczą, gdy mam złamane serce. Sprawię, że pożałujesz tego, co zrobiłeś, Jax. Zobacz, co potrafię. Myślisz, że tak umiesz? Och, Jax, jesteś niepoprawny. O, o, słyszałeś to? Jax, po prostu musimy pomóc temu dziecku. Czy nie jest najsłodsza? <laughs> Wygląda na to, że jesteśmy teraz rodzicami. Cóż, nie mogę się doczekać bycia tatą. Wygląda na to, że mała Pomni jest głodna. Mm, co dzieci w ogóle jedzą? Chyba czas zrobić zakupy. Dzień dobry, potrzebuję jedzenia dla dziecka. Dobrze trafiłeś. Dzieci potrzebują mleka dla niemowląt. Wróciłem! Smacznego, Pomni! <laughs> Myślę, że jej smakuje. Cóż, dzisiejszy dzień był ekscytujący. Witaj w swojej nowej rodzinie, Pomni. Postaraj się zachowywać jak najlepiej, skarbie. Jax, zdążyłeś! Zaczynamy. Wyżej, jeszcze wyżej. Jax, myślę, że mamy pewien problem. A, to pewnie moja Pomni. O, jaka słodka! Co mam zrobić, żebyś przestała płakać? Może ja się nią zajmę? O, jest taką słodką dziewczynką. Może się przejdziesz, kochanie? W międzyczasie mamusia trochę popracuje.
Och, jaki wspaniały wynik. Cii, kochanie, nie tak głośno. Co tu się dzieje? Och, panno Ragato, masz towarzystwo? To tylko moja córka. Myślę, że mała jest głodna. No cóż, trzeba to zmienić. Proszę bardzo. Idealnie. Mam nadzieję, że ci smakuje. Ojej, ona jest taka słodka. Haha, szkoła tańca sporo płaci. Może pójdziemy do sklepu, skoro już przy tym jesteśmy. Tylko to, co najlepsze dla naszej małej dziewczynki. Haha, zakupy to świetna zabawa. Kochanie, nie zapomnieliśmy o ubrankach dla dziecka. Pomni na pewno się spodobają. Weźmiemy po jednym ze wszystkiego. O, o, co to jest? <laughs> Jax, jesteś taki zabawny. O, będziemy też potrzebować zabawek. I butelki dla niemowląt. Te też weźmiemy. Dziękujemy i zapraszamy ponownie. Bycie rodzicami wcale nie jest trudne, co? Radzimy sobie naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że podobają ci się twoje nowe rzeczy, Pomni. Co? Pomni! Tu jesteś, skarbie. Hej, odłóż to! Mama szybko tu posprząta. Uuu, to jest najgorsze! Tak szybko dorastasz, Pomni. Dzień dobry wszystkim! Kochanie, czas do przedszkola. Cześć, przyprowadziliśmy naszą małą Pomni. Odbierzemy cię wieczorem, kochanie. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na zabawę. Chcesz zbudować zamek, Pomni? No to śmiało, baw się dobrze. Wszystko w porządku, kochanie? Zobacz, co mam. Fajna zabawa, prawda? Hihi, wiedziałam, że ci się spodoba. A teraz czas na twoją drzemkę. Powiedz mi, lubisz bajki? Pewnego razu był magiczny cyrk, a w nim mała laleczka. Wróciliśmy, kochanie. Dobrze się dziś bawiłaś? Pomni była dziś bardzo grzeczną dziewczynką. W takim razie do jutra. Zapomniałaś o czymś. Zaczekaj.
Dzień dobry wszystkim! Światła, kamera, akcja! Subskrybujcie mojego bloga i nie zapomnijcie zostawić lajka! Znowu bawisz się piłeczkami, skarbie. To jest po prostu zbyt głupkowate. Powinnaś zostać piosenkarką, Pomni. O, ona jest taka utalentowana. Jesteś niesamowicie utalentowana, moja droga. Ale ja naprawdę lubię żonglować. Okej, Pomni, zaczynamy! Pokaż im, na co cię stać. Cześć, jestem Tomi. Cześć, a ja Pomni. Hej, kolego, trzymaj się z dala od mojej córki. Tomi, proszę wróć na swoje miejsce. Lekcja wreszcie się skończyła. Nienawidzę śpiewać. Wybacz, kochanie, mam dużo obowiązków na głowie. Nie ma nic ważniejszego niż czystość. Nie, muzyka zawsze jest najważniejsza. Och, jaką jesteście wspaniałą rodziną. Panno Ragato, pani wynagrodzenie. Świetna robota, kochani. Jaki produktywny dzień.
Silhouettes of you are like a taunt.
W końcu mogę zacząć trening.
What you want. With you, I don't ever feel
<laughs> Dlaczego mama i tata wciąż uważają, że to głupie?
Play with me like cats.
Cii, kochanie, bądź cicho. Musimy pozbyć się tych piłek. Masz rację. Nie możemy pozwolić, by nasza dziewczynka wyrosła na klauna. Hehe, jesteśmy najlepszymi rodzicami, prawda? O, nie mogę się doczekać, aż nagram nowy filmik. Zaraz, gdzie są moje rzeczy? O nie, to na pewno sprawka mamy i taty. Dobra, wystarczy. Odchodzę. I nigdy tu nie wrócę. Żegnaj, słodki domku. Czas zacząć nowe życie. Poproszę bilet w jedną stronę. Co my tu mamy? Wow, niesamowite! Dziękuję za twoje miłe słowa. Ale gdzie ja mam teraz pójść? Cześć, kochana! Może pokażesz mi, co potrafisz? <laughs> Jasne, spróbuję. Wow, masz talent! <laughs> No cóż, powinnam już iść. Baw się dobrze!
Mój bagaż! Wszystko przepadło! O nie! Ale może zarobię dużo pieniędzy na nowy bilet? To będzie takie proste. Wow, ona jest taka fajna! Tak, bardzo egzotyczne. Niesamowite! Juhu, jestem teraz bogata! Kochanie, w końcu cię znaleźliśmy. Co ty sobie myślałaś? Mamo, tato, ja nie chcę śpiewać. Chcę być cyrkowcem. Spójrzcie tylko, czy to nie ekscytujące? Tak nam przykro, kochanie. Będziesz najlepszym klaunem w historii, jestem tego pewien. A co powiesz na mały rodzinny występ? Pomnij, twoja kolej. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ta dziewczynka jest geniuszem. Udało się! Hurra! A co z tobą, kochanie? Podobało ci się? W takim razie czas na nas.